Siema, siemano, Diamentowe Ręce, zapraszam do oglądania następnego odcinka o inwestycjach i nie tylko, i robieniu kasy. Dzisiaj o kryptowalutach, tak, no dzisiaj w ogóle kryptowaluty idą w górę troszeczkę i każdy jest zainteresowany, kiedy to wszystko może upaść na łeb, tak za przeproszeniem można powiedzieć, tak? I teraz w tym odcinku omówimy w skrócie, dobre są wieści, tak, ale czym to wszystko potrwa długo, na jak długo, tak? I jakie są jeszcze takie pytania, tak? I odpowiedzi na te pytania, tak żebyście mogli zdecydować i podjąć najlepszą decyzję, kiedy się tego wszystkiego pozbyć, jak wszystko się będzie waliło na łeb, tak? I jedziemy, i jedziemy, zaczynamy, tak? I co dzisiaj w ogóle się dzieje, tak? Patrzcie, kryptobabelsy, moje właśnie ulubione, tak? E, jak już wiecie, ja jestem inwestorem, tak? Ja nie jestem tutaj e, do e, robienia e, bookmacherki, tak? Z inwestycji, tak? To czyli ja tylko popieram w sumie e, top dziesięć, tak? piętnaście kryptowalut, ale od e, tylko w ogóle dla mnie to jest inwestycja tylko Bitcoin i Ethereum, tak? Reszta kryptowalut to jest w ogóle, wiecie, bookmacherka, tak? I powinniście to w ogóle e, podejść do tego z głową, tak? I tylko dać tam pieniądze, które możecie praktycznie stracić, czyli nie więcej ja bym dał niż sto złotych, tak opowiem, no, czy sto euro, tak, tak? A tutaj w Bitcoin i w Ethereum to moim zdaniem są inwestycje bardzo dobre, tylko trzeba wiedzieć, kiedy je zrobić, tak? W tym momencie już jest wysoko to wszystko, to troszeczkę jest za późno, tak? Może y, warto jest poczekać na następny rok, albo za dwa lata, za trzy lata, tak? Kupić i wyczuć cykl następny, tak? Bo teraz już jesteśmy w cyklu rosnącym, tak? I teraz kupując Bitcoin na wysokim poziomie takim, to można też po prostu jest, można też coś stracić, tak? Albo zablokować swoje pieniądze na dłuższy czas, tak? Ale to już wiadomo, to już wy zdecydujecie, tu nie jestem żadnym, e, nie wiem, kurde, ekspertem w takich rzeczach, tak? Tylko takie, o, słuchajcie, jak wam powiem teraz, co ja wiem, jakie są wieści w ogóle, wieści są w ogóle zajebiste, tak? Takich w ogóle indykatorów wzrostu nie było jeszcze, tak? Na przykład halving, tak? Halving jest za w ogóle czterdzieści osiem dni, to jest półtora miesiąca, tak? To czyli blok się przepoławia na pół, tak? Się robi po prostu przepoławianie tego właśnie bloku. Jak tutaj widzimy, to mam tu właśnie mapę, tak? Od początków e, dwa tysiące trzynasty rok, tak? dwa tysiące szesnasty w połowie, tak? Takie było właśnie przepoławianie się tego właśnie bloku, tak? I tutaj patrzcie, zawsze jak się ten blok przepołowił, to było właśnie wzrost wyżej niż ten zawsze był all time high, a później jeszcze wyżej później było, tak? Od halvingu do, od dwu, do dwunastu miesięcy do osiemnastu miesięcy takie wzrosty all time high zawsze były od samego początku historii, tak? Ale oczywiście to nie, nie wiadomo, czy takie coś będzie teraz w tym roku, tak? Ale ostatnie trzy tak właśnie się stało, tak? I tutaj właśnie wam mówię, tak? Tak samo tutaj w roku dwa tysiące szesnastym w połowie, kiedy ten halving był, tak? Tak samo, patrzcie, poszło w górę, wyżej, tak? I znów poszło jeszcze wyżej w górę, tak? Tak samo teraz, tak? Poszło w górę w tym właśnie roku, tak?
Teraz w dół, a teraz znów idzie właśnie teraz w górę, tak? I teraz jesteśmy właśnie w fazie, jak tutaj. Jesteśmy takim pierwszym, takim wyższym pagórku, tak? I teraz przed tym halving, tak? Po tym halving, myślę, tak mi się wydaje, że trochę też pójdzie w górę, a później upadnie na dwadzieścia do trzydziestu procent korekcja, tak? I tutaj tak właśnie było, tak? Jak tutaj widać było, tak? E, po halving, tak? Tutaj, tak? Po halving, tutaj o. Tutaj było, tak? Po halving, tutaj o. I takie coś moim zdaniem tutaj o będzie gdzieś tutaj, tak? To się będzie może działo gdzieś na początku stycznia, mi się wydaje, następnego roku, tak? Bo ten halving wejdzie właśnie e, w kwietniu, tak? dwudziestego kwietnia chyba, tak jak, jak się nie mylę. I ten, i e, halving, tak? I ten, i e, później e, osiemnaście miesięcy to będzie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, około sierpień, październik, tak? To moim zdaniem tak gdzieś około czerwca by było dobrze ukrócić, tak, albo planować, tak, ukrócić swoje, taki jest mój plan, ja wam teraz mówię, nie jestem wam tutaj ekspertem, tak, to takie jest moje tylko opinia, tak, tak mi się tylko wydaje z tego, co ja tutaj widzę, tak, e, bo zawsze osiemnaście, dwanaście, osiemnaście miesięcy, e, dwanaście miesięcy była pierwsza taki górka w, w górę, taki spike, tak, sorry, ja po polsku nie mówię długo, to mi się tego <laughs> wysłowić, tak, ale wiecie o co, o co mi chodzi, później po osiemnastu znów była następna, tak, i tu jest właśnie ciekawe właśnie, bo tutaj właśnie jesteśmy teraz w tym właśnie na początku tego cyklu, tak? Na tej dopiero pierwszej górce i czekam na ten halving, tak? Dopiero to się jesteśmy, to się zaczyna, tak? To czyli teoretycznie ktoś by mógł kupić teraz właśnie Bitcoin albo Ethereum właśnie teraz, jak, jak jeszcze nie ma. Ale słuchajcie, no właśnie, było rok temu, e, ceny były na promocyjne, nikt nie kupował, każdy płakał, że krypto umiera i teraz właśnie tacy ludzie teraz co kupować, to troszkę jest takie, wiecie, nierozsądne, tak? Kupuje się jak wszyscy płaczą, tak? Jak wsz-, ja kupowałem i wszyscy moi sub-, subskrybenci, co też tam mnie śledzili, też pewnie kupowali, tak? Dobra, to idziemy dalej, tak? To nie będziemy już mówili. Patrzcie, nawet J P Morgan, tak? To co teraz ja, ja mówię, tak? Oni to potwierdzają, tak? Patrz, oni mówią, że może upaść za trzydzieści trzy procent po, w tym, po tym halving, tak? To czyli po halving, e, tutaj, e, jak już to wejdzie, tak samo jak tutaj było, tak? Halving weszło, e, weszło ten i później w, w dół, tak? Tutaj może być właśnie e, spadek ostry, tak? Po tym właśnie wejściu halving, tak? Może około gdzieś, tak mi się wydaje, dwa miesiące po halving, tak o może być, tak, tak mi się wydaje, tak? No zobaczymy zresztą, tak? I tutaj patrzcie, teraz weszło też właśnie E T F, tak? Jak już wiemy tego Bitcoina, dlatego tak Bitcoin idzie w górę, jak, jak, jak ktoś właśnie nie wie. Jak tutaj właśnie jest E T F złota, bo wiadomo, Bitcoin to jest digitalne złoto, tak? To samo jak złoto kiedyś było, co piraci na statkach w szesnastym, piętnastym wieku złotem, e, targowali wszystko, tak? To teraz my targujemy Bitcoinem, albo ci ludzie, którzy nielegalne rzeczy robią, też używają Bitcoina jako digitalnego złota i robią transakcje, tak samo jak jakieś piraci w szesnastym wieku, tak? I każdy płacze, mówi, o, że to Bitcoin to jest waluta piratów. No, złoto zawsze było i będzie, Bitcoin zawsze było i będzie, bo to jest digitalne złoto, tak? Ale to już wracajmy teraz do tego grafu, tak?
Tutaj patrzcie, weszło w ogóle E T F złota, tego złota normalnego, żółtego złota, tak? E, metalu, tak? I tutaj tego e, weszło E T F i tutaj patrzcie, na tego będzie tak samo jak, jak, jak podobnie, tak? To jest pierwszy indykator właśnie tego, tego wzrostu. Trochę posprzedawali i poszło w górę. Korekcja, poszło w górę i korekcja, tak? I poszło w górę. I patrzcie, co zauważyliście. Nigdy nie poszło niżej niż przed E T F-em. Zauważyliście, tak? Nigdy. I przed all-time highem. To czyli to samo może się stać z Bitcoinem, tak? Jako digitalnym złotem. To jest pierwszy indykator wzrostu, tak? Drugi to jest oczywiście ten halving, tak? Ale teraz ee, czekajcie, już tu się za ten. A, no tutaj, czy tutaj Bitcoin, a tak, tutaj o E T F już właśnie, właśnie mówiłem, to chciałem coś innego powiedzieć, ale nie, już pomieszałem, bo zgubiłem, ale to już nie ważne, dobra, jedziemy już dalej. Taki trzeci indykator wzrostu jest ten właśnie Ethereum e, Dencun, tak, update. I ten update jest bardzo właśnie dobry update dla Ethereum, tak, nikt o tym właśnie nie mówi, a powinien mówić troszeczkę ten. Weszło ostatni taki duży update, to był ten właśnie cztery dwa zero Ethereum, tak, gdzie ten, ten staking wszedł, tak, na tych polach i tam ludzie mogą sobie staking robić. Tak, to teraz instytucje mogą się tym zainteresować właśnie Ethereum. Teraz wchodzi Ethereum też E T F w maju, ale w marcu wchodzi teraz właśnie Ethereum Dencun, tak? I to jest trzeci indykator wzrostu Ethereum Dencun. Czwarty indykator wzrostu, że tak wszystko rośnie w górę, to jest właśnie Ethereum E T F także. Rozumiecie? To jest dużo właśnie tutaj takich sygnałów wzrostowych kryptowalut w najbliższym roku czasu, tak? Tutaj właśnie do Was właśnie spróbuję tutaj dotrzeć i Wam wytłumaczyć właśnie na przykładach tutaj z gazet amerykańskich i z ten, tak, bo po polsku nie mówię, nie mieszkam dwadzieścia pięć lat i tylko to, co czytam, to wam teraz mówię, a może troszkę dla Was jest inaczej, bo ty tylko zaczerpujecie z polskich źródeł, a ja tylko z angielskich, tak, to może to jest dobrze dla Was obejrzeć to z innej strony, tak, od podszewki to wszystko, tak. I dobra, ten właśnie Ethereum Dencun, tak? Ten Ethereum Dencun to ma właśnie e, transakcje fees, tak? To czyli opłaty za transakcje będą niższe teraz. Co teraz właśnie to robi, że zawsze mówili, że Solana jest e, ulubionym, e, bo jest, bo jest tańsza, tak? A teraz Ethereum może być właśnie e, podobna do Solany, te opłaty mogą być i teraz e, ludzie mogą wy-, wybierać bardziej Ethereum, tak? I na Ethereum transakcje mogą być e, w-, większe, wyższy procent ich, tak? I naprawdę tutaj może być duży właśnie boom tego wszystkiego przez te właśnie transakcje, za to obniżenie właśnie ich cen, tak? Za transakcje, tak? I to jest bardzo ekscytujące, tak? Już nie wspominając, że wchodzi w maju E T F, Ethereum. To jest w ogóle takie siedemdziesiąt procent, że ono wejdzie, bo się mogą przyczepić do tego staking, tak? Ale prawdopodobnie wejdzie, tak? Bo chcą przemanipulować ten właśnie w tym właśnie Grayscale, tak samo ludzie, tak? Jak to wejdzie Ethereum, e, Dencun Ethereum Update, e, kurde, Ethereum E T F, to cena może pójść naprawdę bardzo wysoko, tak? Do sześciu, a nawet ośmiu tysięcy dolarów za jedno Ethereum. I jeszcze Bitcoin to zeskaluje wszystko do w ogóle do stu tysięcy pewnie, tak? Tak mi się wydaje, albo do stu dwudziestu tysięcy. To tak może wyglądać pod koniec roku albo połowie następnego roku, tak? Tak mi się wydaje, bo za dużo jest indykatorów wzrostu i nawet ludzie, którzy ma, nie mają pojęcia, tak? To właśnie to będą kupowali, tak? I to jest właśnie zastanawiające się, tak? To właśnie tutaj ludzie powinni właśnie tutaj się zastanowić nad tym wszystkim i to właśnie tak perspektywę. Nawet patrzcie, znacie tego gościa Jim Cramer, taki co zawsze szczeka, ten o w telewizji amerykańskiej, tak? Teraz taki meme z nim jest, że mówi, że Bitcoin nic w-, nie wniósł, tak? Tylko nawet telefonu Bitcoin nie dał, tam takie jest meme, tak, o nim. To nawet patrzcie, on mówi o Ethereum teraz, o tym E T F-ie pozytywnie, tak? No to to jest w ogóle masakra, tak? On nigdy nie mówił o kryptowalutach pozytywnie, to zawsze on mówił przeciwko, tak? Ale idiotę z siebie zrobił parę razy, tak? To teraz coś tam mówi, tak? Ale mówi o Ethereum, że Ethereum ma, ma większą wartość niż Bitcoin, tak? No pewnie Bitcoin to tam, e, kupa na niego zrobią, tego Bitcoina teraz, teraz do Ethereum, żeby sobie idiota może nie zrobić, tak? Ale nie, nieważne, tak? To robi właśnie reklama dla Ethereum, dla Ethereum E T F-a, tak? I tutaj instytucja, jaka teraz jest różnica pomiędzy właśnie Ethereum E T F-em a Bitcoina E T F-em, tak? No bo też ludzie mogą sobie nie zdawać sprawy z tego. No wiadomo, Bitcoin E T F jest bardzo sławny, też bi-, popularny, tak? To każdy się na tego Bitcoina, to digitalne złoto, które jest w ogóle, e, w-, e, minimalne, e, w, w zawartości, ma, się, się kończy, tak? To samo jak i złoto kopią ludzie, tak? E, Ethereum to ma w sobie taką inną wartość, bo ma taki blockchain, tak? A, takie, a także ma staking, co może właśnie instytucje przyciągnąć do siebie, że staking ma. To jest takie pola staking, gdzie płacisz pieniądze na staking i właśnie płacą, e, ci dochód za trzymanie pieniędzy na polu, tak? W Ethereum. To, to jest super, to samo coś jak dywidend, tak? Dywidencja. To czyli jak w-, firmy czy kooperacje takie coś właśnie chcą, tak? Chcą, żeby właśnie na tych polach staking, e, trzymać swoje pieniądze i na koniec roku mieć profit, tak? No to jest moim zdaniem Ethereum tutaj właśnie może być i tutaj właśnie on to też zauważył moim zdaniem, tak? I tu pozytywnie o tym Ethereum mówi, tak? I także patrzcie, tutaj jest bardzo ważna sprawa, trzeba teraz zwrócić pod uwagę. W elekcjach teraz, czyli w wyborach amerykańskich w Ameryce, ludzie w ogóle teraz mówią o kryptowalutach, tak? Mówią o Bitcoinie, mówią o Bitcoinie E T F, mówią właśnie o kryptowalutach, bo kryptowaluty zrobiły właśnie teraz, e, dużo kasy i Grayscale, czyli największy ten trader, e, w Ameryce, nas zarobił dwanaście chyba czy dwadzieścia cztery biliony dolarów na E T F-ie Bitcoina, tak? To w ogóle, no to zapobili re-, rekordy takie, że jest trudno o tym nie, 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 nie mówić, tak? E, I teraz Też taki news słyszałem, że nawet Bitcoin pobiła e, Arabii Saudyjskiej e, ekonomię, tak? Czy tam, czy Dubaju, ja tam już nie wiem, jakiegoś kraju arabskiego, tak? I tam takie rzeczy. I patrzcie, tu właśnie mówią w elekcji na prezydenta teraz o, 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 o Bitcoinie i o kryptowalutach. Trump na początku był tak przeciwko, mówił, że dolara wspiera, ale teraz powiedział, że już inaczej, bo go poduczyli, tak? I tutaj patrzcie, to jest w ogóle bardzo interesujące, to to, że takie coś się teraz dzieje, tak? Normalnie jesteśmy świadkami, że monetarny system na świecie zmienia się, tak? Zmienia się i się update'uje na inny, tak? Sorry, to kura mi, ko, kogut mi piecze. Pozdrawiam z Wietnamu w ogóle, to mi ko, kogut piecze, tak? <laughs> A czy pie, piecze, co ja pieprzę? <laughs> Ja jestem sp-, spieczony, tak? A kogut mi pieje. <laughs> No dobra, jedziemy dalej. No do elekcja, tak? No i to wszystko, tak? No i co? Co, co jeszcze mówię? No i to wszystko. I to jest bardzo interesujące. I teraz się właśnie instytucje się rzuciły teraz na właśnie kupowanie bitcoina i kryptowalut, tak? To to jest bardzo interesujące to wszystko, tak? To jest, e, instytucje teraz kupują po tym E T F-ie. Taki ten dołek był właśnie, bo sprzedały, e, te Grayscale, te, te, te Fidelity, nie, Fidelity może było zabronione było, tak? A te inne takie tradery, tak? To posprzedawali i dlatego to był dołek, a teraz to instytucje się na to się rzuciły, tak? To czyli tutaj jest duża szansa, plus te cztery czy pięć indykatorów wzrostu, które wam teraz pokazałem, tak? I to jest bardzo interesująca teraz gra. W następnym półtora roku my jesteśmy teraz w bullrunie, tak? Tylko teraz musimy, e, namierzyć, kiedy to sprzedać, tak? Żeby zarobić, tak? Bo jak to przegapimy, to znów będzie około dwa lata, że zablokujemy swoje kryptowaluty, czy pieniądze na nich, tak, na, na exchange'ach, tak, na dłuższy czas, bo wiadomo, ja mam tutaj tytuł Diamentowe Ręce, moje motto jest nie sprzedawać na minus, trzymać do punktu, gdzie jest na plus, tak, <laughs> czyli Diamentowe Ręce trzyma dopóki jest na plus, trzyma, trzyma, a sprzeda, jak ja byłem na minus sześćdziesiąt procent, tak, a widzicie, teraz jest na plus od groma, tak. I tak właśnie mam, mówię, to co ja teraz, e, mówię wam, to, to samo co robię, tak? To to nie jest to. Jeszcze wam w przyszłości dam, że możecie mnie na eToro może śledzić, tak? Bo mam konto na eToro, jak ktoś ma konto na eToro, tak? To możemy może śledzić, tak? I dla moich subskryberów mogę dać moje konto do śledzenia mnie na eToro, tak? No i to wszystko, moi drodzy przyjaciele, będę kończył, tak? To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam was serdecznie z Wietnamu. Na razie, miłego dnia, yo, yo.